Witajcie w naszej pogłębionej rozmowie. Dziś cofamy się w czasie aż do połowy XV wieku. Zajmiemy się, no cóż, tragicznymi i chyba można powiedzieć przełomowymi wydarzeniami, bitwą pod Warną i losami młodego króla Władysława III, którego znamy jako Warneńczyka. Mamy tu przed sobą opracowanie historyczne, które próbuje, no właśnie, rozwikłać kulisy tej geopolitycznej katastrofy i zrozumieć, jak narodził się cały ten mit.
Tak, naszym celem dzisiaj jest prześledzenie tej drogi, która doprowadziła do klęski. Zastanowimy się, jak wyglądała sama bitwa, jakie były jej konsekwencje, te bliższe i dalsze. No i oczywiście musimy dotknąć tej wciąż nierozwiązanej zagadki śmierci króla. Ona przez wieki, wiesz, pobudzała wyobraźnię, rodziła legendy. To jest naprawdę fascynujący splot polityki, ambicji, no i tego religijnego zapału, ale też twardej, militarnej rzeczywistości.
To prawda, historia jak z kroniki, nie? Młody władca na dwóch tronach, wielka krucjata przeciw potężnemu imperium, zaraz potem złamany traktat pokojowy.
No, brawurowa szarża.
I ten katastrofalny finał. A do tego jeszcze te wszystkie, no, niejasności wokół jego śmierci. No dobrze, rozpakujmy to wszystko krok po kroku. Zacznijmy może od samego Władysława III Jagiellończyka. Już sam fakt bycia królem Polski od 1434, a potem od lipca 1440 również królem Węgier, no to czyni go postacią nietuzinkową. Druga w historii Unia Polsko-Węgierska. Brzmi imponująco, ale czy to było stabilne połączenie?
Właśnie. Imponująco to jedno, a stabilnie to zupełnie co innego. Ta unia, która, no cóż, przetrwała zaledwie 4 lata, od samego początku była obarczona dużym ryzykiem. Powstała w bardzo, bardzo specyficznych okolicznościach. Władysław przyjął tą węgierską koronę na zaproszenie tamtejszej opozycji antyhabsburskiej. Oni widzieli w Jagiellonie szansę na silnego sojusznika.
Aha.
No i nie bez znaczenia był też nacisk ze strony potężnego biskupa krakowskiego, Zbigniewa Oleśnickiego. On miał swoje szeroko zakrojone plany polityczne. Widział w Unii nie tylko szansę na walkę z Turkami, ale też na wzmocnienie pozycji Polski, no i Kościoła w regionie.
Czyli to nie był wybór podyktowany tylko, no nie wiem, sympatią do Władysława, ale raczej skomplikowana gra interesów, taka konieczność chwili.
Zdecydowanie tak. A kluczowym warunkiem i takim powszechnym oczekiwaniem, zwłaszcza ze strony Węgrów, było to, że połączone siły Polski i Węgier wreszcie skutecznie przeciwstawią się rosnącemu w siłę Imperium Osmańskiemu. To zagrożenie tureckie dla Węgier było bardzo realne, bezpośrednie. Więc Władysław, przyjmując koronę, przyjął na siebie to No, militarne zobowiązanie.
I to zobowiązanie wręcz widać było w jego symbolice, prawda? Zaczął używać tego herbu łączącego polskiego orła białego z węgierskim podwójnym krzyżem, jakby chciał pokazać, jestem władcą obu narodów, podejmuję to podwójne wyzwanie. Ale miał dopiero 20 lat w 1444 roku, to musiała być ogromna presja dla tak młodego człowieka.
Ogromna rzeczywiście. I nie chodziło tylko o tę presję zewnętrzną, walkę z Turcją. Musiał też, wiesz, ugruntować swoją pozycję wewnętrznie, na Węgrzech. Unia była krucha, a on, jako obcy król, musiał zdobyć realną legitymację w oczach wpływowej węgierskiej magnaterii. Co więcej, musiał jakoś zaistnieć obok tej niezwykle popularnej i już wtedy, no, legendarnej postaci dowódcy, wojewody Siedmiogrodu Jana Huniadiego.
A, czyli dochodziła rywalizacja.
Dokładnie. Sukces militarny był mu po prostu politycznie niezbędny. Ta wewnętrzna potrzeba sukcesu stała się potem jednym z motorów napędowych jego późniejszych, ryzykownych, no bardzo ryzykownych decyzji.
Rozumiem. A w tle ciągle to narastające zagrożenie osmańskie i tu wracamy do Huniadiego, bo to on odnosił te sukcesy w walkach z Turkami w latach 1441-1443, co, jak rozumiem, rozbudziło spore nadzieje w Europie.
Tak, te sukcesy Huniadiego, chociaż może nie jakieś decydujące strategiczne, były na tyle znaczące, że skłoniły sułtana Murada II do negocjacji. I tu dochodzimy do momentu, no, kluczowego i, można powiedzieć, tragicznego w skutkach. W czerwcu 1444 roku w Segedynie zawarto dziesięcioletni pokój. Wydawałoby się, że to rozsądne rozwiązanie, prawda? Daje czas na wzmocnienie sił.
Czekaj, czekaj. Dziesięcioletni pokój w czerwcu. Ale przecież bitwa była już w listopadzie tego samego roku. Jak to? Co się stało?
No właśnie, i tu jest, jak to mówią, pies pogrzebany. Pokój został złamany niemal natychmiast po jego zawarciu. Kluczową rolę odegrał tu legat papieski kardynał Giuliano Cesarini.
Czyli wysłannik papieża.
Tak. Osobisty wysłannik z misją dyplomatyczną i ogromnym autorytetem. Cesarini był płomiennym zwolennikiem krucjaty. Argumentował, że przysięga złożona niewiernemu nie obowiązuje i że trzeba wykorzystać moment, gdy główne siły sułtana są, no wiesz, zaangażowane gdzie indziej. To było takie dramatyczne starcie pragmatyzmu z tym ideologicznym zapałem. A Władysław, który sam przyjął tę symbolikę krzyżowca, używając krzyża Molinę, no, znalazł się pod ogromną presją, żeby kontynuować wojnę.
Czyli z jednej strony presja ideologiczna z Rzymu, z drugiej ambicje młodego króla, może też kalkulacje samego Huniadiego i to wszystko przeważyło nad świeżo podpisanym traktatem. To naprawdę wiele mówi o priorytetach tamtej epoki. Spróbujmy zebrać tę, no, gęstą chronologię. 1440 Unia i zobowiązania antytureckie, 1441-43 te sukcesy Huniadiego, czerwiec 1444 pokój w Segedynie. Chwilę później zerwanie pokoju pod wpływem legata i finał 10 listopada 1444 bitwa pod Warną.
Dokładnie tak.
Przenieśmy się więc nad Morze Czarne pod Warnę 10 listopada 1444. Mamy z jednej strony armię chrześcijańską formalnie pod wodzą Władysława, ale strategicznie dowodzoną przez Huniadiego, z drugiej armię osmańską pod wodzą samego sułtana Murada II. Jak wyglądało to starcie?
To była niezwykle zacięta i bardzo krwawa bitwa. Szacunki strat są różne, ale mówi się o około 7 tysiącach poległych po stronie chrześcijańskiej. Co ciekawe, Turcy, mimo że wygrali, również ponieśli ogromne straty, być może nawet większe. Mówi się o 70 tysiącach. To pokazuje skalę tej walki. Co więcej, na początku szala zwycięstwa zdawała się przechylać na stronę krzyżowców.
Naprawdę?
Tak, manewry Huniadiego na skrzydłach okazały się skuteczne, tureckie linie zaczęły się chwiać, pojawiła się realna szansa na zwycięstwo.
I właśnie wtedy, w tym potencjalnie przełomowym momencie, dochodzi do tej decyzji króla. Tutaj historia nabiera naprawdę, dramatycznego tempa.
Dokładnie. Władysław, być może uniesiony tymi pierwszymi sukcesami, być może wiedziony jakąś młodzieńczą porywczością, no i tą pragnieniem osobistego rozstrzygnięcia bitwy, żeby udowodnić, że to on jest prawdziwym wodzem, a nie tylko Huniady, podjął fatalną decyzję. Zebrał swoją przyboczną gwardię, elitarny oddział, jakieś 500 ciężko zbrojnych rycerzy, głównie Polaków i Węgrów.
Tylko 500?
Tak, około 500 i ruszył w szaleńczą szarżę prosto na centrum szyków wroga. Tam, gdzie stał sam sułtan, chroniony przez zaprawiony w bojach korpus około 10 tysięcy janczarów.
500 na 10 tysięcy z naszej perspektywy to wygląda na, czyste szaleństwo. Ale czy w tamtych czasach, biorąc pod uwagę etos rycerski, tę wiarę w siłę impetu, ciężkiej kawalerii, czy to naprawdę było postrzegane jako aż tak irracjonalne? Czy może jako akt najwyższej, choć desperackiej odwagi?
To dobre pytanie. Z pewnością była to jakaś manifestacja odwagi, ale z perspektywy czysto taktycznej to był katastrofalny błąd. To była taka klasyczna, średniowieczna szarża na wodza, która na zachodzie owszem nieraz przynosiła skutek, ale pod Warną trafili na zupełnie innego przeciwnika. Janczarzy to nie była jakaś luźna zbieranina.
Aha.
To była zdyscyplinowana, świetnie wyszkolona, zorganizowana piechota, która potrafiła stawić czoła konnicy. Nie dali się przełamać. Błyskawicznie otoczyli ten niewielki oddział królewski i, no cóż, po prostu go wybili.
Władysław zginął w centrum tej walki.
Symbolicznym zderzeniem dwóch różnych światów militarnych, odchodzącej w przeszłość taktyki rycerskiej z tą nowocześniejszą, scentralizowaną armią osmańską.
Tak, można tak to ująć. Ta szarża, choć może heroiczna w zamierzeniu, okazała się po prostu anachronizmem. Śmierć króla i tej elity rycerstwa w samym sercu bitwy musiała wywołać szok i załamanie morale w reszcie armii. Mimo to, trzeba przyznać, Huniadi zdołał opanować chaos na tyle, by zorganizować odwrót części sił. Ale klęska była totalna, a śmierć monarchy przypieczętowała tę katastrofę.
Trudno sobie wyobrazić ten szok i chaos, jaki musiał zapanować w szeregach krzyżowców na widok upadku wodza.
Co ciekawe, ta śmierć w pierwszej linii, choć wynikająca z ewidentnego błędu, stała się później podstawą do heroizacji Władysława. Pośmiertnie nadano mu przydomek Warneńczyk, a w pamięci potomnych stał się symbolem ofiary za wiarę. Analiza historyczna musi tu wyraźnie rozróżniać krytykę jego decyzji od tego późniejszego symbolicznego wymiaru jego śmierci.
I tu dochodzimy do kolejnej fascynującej warstwy tej historii. Co właściwie stało się z ciałem króla? Ten fakt, że nigdy go nie odnaleziono, otworzył ogromne pole do spekulacji i legend, które żyły przez wieki.
Rzeczywiście, brak ciała stał się źródłem wielu, wielu narracji. Pierwsza, oparta na relacjach tureckich, jest chyba najbardziej prawdopodobna, chociaż makabryczna. No i służyła oczywistym celom propagandowym. Według niej głowę Władysława odcięto. Żeby ją zakonserwować, co samo w sobie brzmi upiornie, umieszczono ją w naczyniu, czy może worku z miodem.
Makabryczne trofeum. Cel był jasny – złamać ducha przeciwnika.
Dokładnie. Głowę tę przewieziono potem do Bursy, ówczesnej stolicy czy ważnego ośrodka Imperium Osmańskiego. Tam została zatknięta na włócznie i obnoszona w triumfalnym pochodzie. Chodziło o zademonstrowanie potęgi sułtana i, upokorzenie chrześcijan. Resztę ciała króla według tych samych relacji wrzucono do pobliskich jezior warneńskich. To by tłumaczyło, dlaczego nigdy go nie odnaleziono.
Potężny akt symboliczny, brutalna demonstracja siły. A jak na tę katastrofę i takie potraktowanie monarchy zareagowano w Polsce? Jak próbowano sobie z tym poradzić?
Niezwykle ciekawa jest tu interpretacja Jana Długosza, naszego najważniejszego kronikarza. Długosz, co może trochę dziwić, nie skupił się na analizie błędów taktycznych. Zamiast tego poszedł w stronę wyjaśnienia, powiedzmy, moralno-teologicznego.
Stwierdził, że klęska była karą boską za rzekome grzechy i naganne skłonności młodego króla, do których czynił takie, zawoalowane aluzje.
Czyli próba racjonalizacji tej traumy narodowej poprzez obarczenie winą samego władcy, żeby chronić ideę krucjaty i nie przyznać się do słabości militarnej.
Właśnie tak. W ten sposób Długosz niejako chronił samą ideę tej świętej wojny. Klęska nie wynikała ze słabości sprawy chrześcijańskiej, tylko z grzechu jej lidera. To pokazuje, jak elity intelektualne próbowały oswoić ten szok i upokorzenie Warny, wpisując je w znany, religijny schemat kary za grzechy. Ale to oczywiście nie zamknęło sprawy.
No właśnie, bo ten brak ciała musiał działać na wyobraźnię. Ludzie po prostu nie chcieli wierzyć w taką śmierć, tak?
Dokładnie. Powstała próżnia, którą natychmiast wypełniły legendy. Były one takim rodzajem, psychologicznego mechanizmu obronnego. Pozwalały zachować nadzieję. Najsłynniejsze są chyba dwie. Pierwsza o królu, który przeżył bitwę, ale w poczuciu hańby usunął się w cień i żył jako pustelnik na wyspie Salamanka. Rozpoznano go ponoć dopiero po śmierci dzięki cesze fizycznej, sześciopalcom u nogi.
Niesamowite.
Druga, bardziej romantyczna, lokuje ocalałego króla na portugalskiej Maderze. Miał tam żyć pod przybranym nazwiskiem jako rycerz, ożenić się, założyć rodzinę. Te legendy świetnie pokazują, jak trudno było pogodzić się z tą brutalną prawdą i upokarzającą śmiercią monarchy z rąk niewiernych. Siła mitu była ogromna.
Te legendy pokazują też właśnie siłę mitu, który zresztą podsycały późniejsze dzieła, jak chociażby ten wspomniany obraz Matejki. On bardziej kreował bohatera niż odtwarzał fakty, prawda?
Zdecydowanie. Obraz Matejki Bitwa pod Warną, choć powstały wieki później i pełen historycznych nieścisłości, jest potężnym przedstawieniem tej heroicznej ofiary. Matejko nie malował błędu taktycznego, ale świadomą śmierć w obronie wartości. Ta romantyczna wizja bardzo mocno ukształtowała nasze potoczne wyobrażenie o Warneńczyku. Innym symbolem jest mauzoleum w Warnie, ale to przecież cenotaf, symboliczny grobowiec, ciała tam nie ma. To tylko wzmacnia ten wymiar mitu otaczającego tę postać.
Porozmawiajmy teraz o tych twardych, realnych konsekwencjach bitwy. Co ta klęska oznaczała dla Polski, dla Węgier, no i dla całego układu sił w regionie.
Skutki były natychmiastowe i bardzo daleko idące. Po pierwsze, Unia Polsko-Węgierska rozpadła się praktycznie w momencie śmierci króla. Polska pogrążyła się w trzyletnim okresie bezkrólewia, co kompletnie sparaliżowało jej politykę zagraniczną. Musiała skupić się na sprawach wewnętrznych, w tym na narastającym konflikcie z zakonem krzyżackim. Aktywna polityka antyturecka zeszła na bardzo daleki plan.
A Węgry?
Czy ta klęska całkowicie je załamała?
Paradoksalnie, na Węgrzech klęska wzmocniła pozycję Jana Huniadiego. Choć nie zapobiegł katastrofie, to jemu przypisano ocalenie resztek armii. Już w 1446 roku został regentem Królestwa Węgier i kontynuował walkę z Osmanami, ale już bez wsparcia potęgi Polski. Stracono tę unikalną szansę połączenia sił.
Czyli Warna oznaczała de facto rozpad jedynej realnej koalicji, która mogła, powstrzymać tę ekspansję osmańską w tej części Europy.
Tak. I to jest kluczowy wniosek o znaczeniu strategicznym. Utrata tej połączonej siły wywołała paraliż w Europie Środkowo-Wschodniej wobec zagrożenia tureckiego. Ale co ważniejsze i co myślę trzeba mocno podkreślić, klęska pod Warną praktycznie przekreśliła jakiekolwiek realne szanse na zorganizowanie skutecznej odsieczy dla Konstantynopola.
To bardzo mocne stwierdzenie. Czyli uważasz, że Warna była takim bezpośrednim preludium do upadku Konstantynopola?
Można tak argumentować z dużą dozą prawdopodobieństwa. Osmanowie zobaczyli pod Warną, że Europa chrześcijańska jest podzielona, niezdecydowana i militarnie przynajmniej w tej formie rycerskiej po prostu słabsza. Murad II, a potem jego syn Mehmed II Zdobywca, mogli teraz bez większych obaw skoncentrować swoje siły na oblężeniu tego ostatniego bastionu Bizancjum. Gdyby pod Warną zwyciężyli krzyżowcy, historia naprawdę mogłaby potoczyć się inaczej.
I niecałe 9 lat później, w maju 1453 roku, Konstantynopol upadł. Wydarzenie symbol, koniec pewnej epoki. Ten związek z Warną wydaje się druzgocąco logiczny.
Dokładnie. Warna była takim tragicznym sygnałem ostrzegawczym, który został zignorowany albo którego po prostu nie potrafiono odczytać. Pokazała też, o czym już wspominaliśmy, tę militarną przewagę osmańskiego modelu wojskowego w tamtym okresie, tej dyscyplinowanej piechoty nad ciężką jazdą. Zwycięstwo tureckie pod Warną, choć okupione stratami, potwierdziło ich efektywność.
Mimo tej druzgocącej klęski postać Warneńczyka jednak przetrwała w pamięci zbiorowej. I to, co ciekawe, nie jako symbol porażki, ale raczej ofiary.
Tak z czasem narracja historyczna, zwłaszcza w Polsce i na Węgrzech, skupiła się na tym aspekcie poświęcenia. Władysław stał się symbolem młodego króla rycerza, który oddał życie w obronie chrześcijaństwa. No, męczennik za wiarę. Pamięć o nim jest wciąż obecna choćby przez ten napis Warna 10X 1444 na grobie nieznanego żołnierza w Warszawie, wśród najważniejszych bitew polskiego oręża.
Podsumowując naszą dzisiejszą rozmowę, bitwa pod Warną to tragiczny splot naprawdę wielu czynników. Młodzieńcza ambicja, a może i brawura króla, ogromna presja polityczna związana z utrzymaniem tej unii, ten ideologiczny zapał krucjatowy, który doprowadził do zerwania pokoju, no i ten fatalny błąd taktyczny w decydującym momencie.
To także, jak mówiliśmy, militarny punkt zwrotny, pokazujący zmierzch pewnej epoki w wojskowości.
I nie zapominajmy o tej fascynującej wielości narracji wokół samej śmierci króla. Od tej brutalnej propagandy zwycięzców, przez moralizatorskie wyjaśnienia Długosza, aż po te pocieszające, choć zupełnie nierealne legendy o ocaleniu. Każda z nich mówi nam coś ważnego o tamtych czasach i o tym, jak radzono sobie z traumą.
No i te konsekwencje, o których mówiliśmy. Koniec Unii Polsko-Węgierskiej, osłabienie frontu antytureckiego, a w szerszej perspektywie wydaje się to niemal pewne pośrednie przypieczętowanie losu Konstantynopola i ugruntowanie dominacji osmańskiej w tej części Europy na całe stulecia.
Zostawmy więc może naszych słuchaczy z pytaniem, które wciąż prowokuje do myślenia i chyba nie ma jednej prostej odpowiedzi. Jak dzisiaj patrzeć na Władysława Warneńczyka? Czy przede wszystkim jako na nierozważnego młodzieńca, którego błąd kosztował życie tysięcy i być może przyspieszył upadek Bizancjum? Czy może jednak głównie jako na symbol poświęcenia w obronie Europy, którego tragiczna śmierć, niezależnie od jej bezpośrednich przyczyn, stała się fundamentem trwałego heroicznego mitu? To rozróżnienie między historyczną postacią a jej legendą, oddzielenie faktów od późniejszych interpretacji, to wciąż jest fascynujące wyzwanie.